X D.
Mamitek z laseczką co siedzi.
Tu nie ma nawet co spotkania robić, tylko po prostu wszyscy wychodzimy i nie ma, nie ma co na...
Nie wiem, stary.
A ja mam, a ja mam, powiedzieć wam teorię?
J, D. No.
Mamo się na żywcem, podśmiechał, śmiechał, śmiechał.
Ale jak mu spada, spadła mu dawka alkoholu?
Go w rzeczy, którego po alkoholu nie
Tak, też mi się tak wydaje. Też mi się tak wydaje, że stan, stan wody był za mały.
Kurwa się skończyło.
Tak, ta, też tak uważam.
To jest moja teoria.
Czyli to jest moja wina, bo powinienem jeszcze jedno piwko mu otworzyć.
Ja się w pełni
Off-stream?
Czyli zaprosiliście szesnastolatka jakiego streama?
Ja off-stream piłem wódkę z mikrofali i wiesz, że to się nigdy nie zdarzyło?
Aha, o co chodzi z makowcem, ty? A, dobra. Czy wy to wszystko robicie sami, czy macie, nie wiem, kogoś, że wam jakieś, powiedzmy, filmy montuje albo... albo
No montażyści są, jak, jak jeżeli chodzi o YouTube czy coś, to tak, no ktoś tam musi montować, ale
no, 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 no.
Ranu, no.
Komu robi?
Rano.
No. Komu?
Czyli, czyli tak, definitywnie tak.
A to wy go zatrudniliście? O, wy
Ja mu płacę.
Nie no, śmiejemy się, że tobie robi.
Z tobą nie wraca.
Dobra, mamo.
Śmiejemy się, że tobie robi.
Ja mu płacę w szlugach. Nie no, zapłacimy normalnie.
Ale on się nie zgodzi.
No to ch**nie to, zgodzi się. Nabijemy u kelnerki.
Czy jadłeś kiedyś na przykład jabłko z drzewa?
Jadłem.
Więc istnieje bardzo duża szansa, że wpierdolisz gówno jakiegoś owada.
Ej, proponuję na ten diabelski młyn, zobaczyć.
A on nie jest...
Ja nie wiem, czy się nie boję, czy nie zastanę.
To się nie stało.
Na pewno chcemy na górę jechać?
Ile razy się podciągniesz? Ile razy się podciągniesz?
Ej, kurwa! Zobacz, jak się To chyba mówi o wszystko.
Nie, tak...
Stary, kurwa.
Tak mnie wpiliście tym małpowaniem.
Nie otworzysz?
Ale co znowu?
Ale co jest złego w tym, że się bawimy?
No nic, skaczesz, kurwa, ruszasz czymś, co wisi w powietrzu.
Dobra, Kamil, jak chcesz, to idź do domu.
Dobra, wie...
No nie da się.
Ej, wiesz, mamo, jak ta klientka ma na imię, ta z Polski na dole?
Nie wiem, nie pytałem jej.
To zapytasz, co?
Ty możesz ojca jej zapytać, jak ma na imię.
Ale czy on kur... jesteś?
Bo się kurwa stresuje, no to ładnie.
Ja też się boję.
Ej, Kamil się nie boi, przełamuje strach.
Oho. Dawaj.
O kurwa. Kurwa, jest trochę, no.
No dawaj tu, kurwa.
Ej, dawaj głowę.
Mammon, przez okno! Dawaj, mammon! Przezwyciężyj swój strach!
Kamil!
Kamil!
Kamil, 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 Kamil,
Mammon!
Uważaj na czapkę. Dobrze.
Uwaga!
Uwaga!
Yeah!
Da, da, dajmy questa Mamonowi. Musi wyrwać jakąś murzynkę.
Quest.
Ja bym chciał zobaczyć na tym wyjeździe, jakby mammon się przelizał z jakąś laską.
Dawaj tu.
Hej.
Ej, mamo, co ty tam robisz?
Mammon?
Kamil! Tu!
No co jest, kur...
No to jest kurwa, no.
Dobra.
A co on kurwa znowu robi?
Nie wiem.
Co robisz? No chodź tu!
Dobra, call Uber for this guy.
Dobra, powiedział, że spoko, no nie?
Co wziąłeś?
Uwaga, dzwonię do Aleksandra, Aleksandra Kardasia. Halo?
Tak.
Yy, siema, masz streama?
No, halo?
Masz streama?
Nie, spałem.
Dobra, to siema, ale słuchaj, jutro masz generalnie e, samochód z, nitroliza- z nitrozyniakiem.
Ej, dajcie to. Słyszycie?
Słucham?
Jutro masz z nitrozyniakiem, jedziesz do...
Suchar, pij to.
To.
gdzie? Do gdzie on jedzie?
Do Pragi.
Do Pragi jedziesz.
Czyje to jest?
Słucham?
Mamona pewnie, oba.
Mammon, wypij to.
Jutro nitrozyniak jest w Poznaniu i jedziesz z nim do Pragi.
Tam są dwa.
Nie wypiję.
A czemu jej nie piją?
Nie wiem, czy mogę.
Ty pijesz?
No jak nie wiesz, czy możesz, no.
No na jeden dzień.
Jesteś kowalem swojego losu.
I jeden dzień, jeden dzień.
Jeden dzień.
W sensie wracasz kolejnego dnia.
O kurwa nami.
No tak.
Mm. Nie, ja z nitrem nie wejdę do auta.
Czemu?
Okej, okej.
Ale Nitro obiecał, że jak z tobą pojedzie, to pojedziecie sto dwadzieścia na autostradzie. Nie rozjechał B M-ki żadnej.
A jest piją.
Kurwa, nie że żadnej B M-ki. Zawsze miał wypadek taki, że ktoś się w niego wpierdolił, albo kurwa, yy, no był kosz nagle postawiony przed nim.
Tak, tak, tak.
Tak.
Dobra. Przemyślę moją śmierć.
Dobra.
E,
No przemyśl, przemyśl.
Nie, nie. Jeżeli byś umarł, przysięgam, że będę ci przynosił znicz. Co roku.
O kurwa.
a to rozumiem, że Nitro do was, do was wpada gościnnie, tak?
Tak, jutro, jutro wpadam, no.
No Nitro, Nitro jest w Poznaniu i po prostu on jedzie do nas, no i weźmie cię ze sobą.
A ile jest do Pragi autem?
Cztery i pół godziny chyba.
Dobra, dam ci wam znak, a jeszcze y, muszę to do tego przegadać.
Dobra, dobra,
Dobra.
To do zobaczenia.
dobra.
Dobra, do zobaczyska.
No pa.
Jak Renata G P, jak Renata G P T wyrazi, kurwa, wiesz, okejkę, to będzie git.
Tak, można jakoś wpłynąć na Renatę G P T?
Właśnie nie.
Właśnie nie.
Renata właśnie...
I to jest właśnie, to, to, to jest właśnie mniej O P.
Ona teraz podobno ma pełną kontrolę.
Szczerze, Renata jest jak wirus, po prostu przyjęła kurwa system wirusowy.
No to trzeba wgrać antywirusa.
Ale nie, właśnie ona jest antywirusem.
Nie. Znaczy ona jest, to ona jest antywirusem.
Ona jest
Ona jest, ona jest Wirusem dla samego
To on kim jest?
Nie, on jest-
siebie. Aleksander Kardaś, hejka, ja nie jadę.
Nie.
Dzwoń do niego.
Nie, dzwoń, dzwoń. Ale, ale wiadomo ci odpowiem. Delord.
Dzwoń do Kardasia. Czemu Kardaś tak powiedział?
Chodź, Overpow, bo ty musisz.
Co? Dobra, ja, ja, ja proponuję tak.
Co ty robisz?
Halo, halo?
No co ty robisz?
Ej, co ty robisz? Olek.
Co ja robię?
Olek, ty wiesz, że będziesz miał problemy od poniedziałku.
Jakie problemy?
Dobra, po, posłuchaj mnie. Nitro cię przywiezie do nas i weźmie cię albo pojedziesz z nami vanem do Polski. Co się... No przyjeżdżaj do nas.
Nie, ja, no ja nie wpadam.
Czemu?
No mam swoje powody.
Jakie?
Nie wiem, no po prostu mam swoje powody i no i tyle.
Ej, dobra, narzekałeś, że cię nie zaprosiliśmy, a teraz cię właśnie zapraszamy, dajemy ci przewóz w jedną i w drugą.
I, I hotel.
O co ci chodzi? I hot, i wszystko.
I wszystko opłacone jest.
No ja mam... Chłopaki.
Ej, mam plan.
Yy,
Olek, czekaj, m- mogę ci przerwać?
Poczekaj, daj mu powiedzieć.
Okej, bo ja chcę ci tylko powiedzieć, że dzielimy się z K C i P, nie?
No mów, mów. Ale kurwa, daj mu powiedzieć.
bardziej asertywni.
Nie dzielimy się.
Yy, teraz jesteście trochę podchmieleni.
Nie jesteśmy.
Ja nie chcę też na jakiego,
Dobra, ok- ogólnie jestem trzeźwy mega. I chuj ci w dupę, nie?
nie chcę na jakiegoś, nie chcę na jakiegoś dziwaka wyjść, ale na początku no, nie zaprosiliście, nie pomyśleliście.
Żartuję, żartuję.
Nie, Olek, ja o tobie ciągle myślałem, ale byłeś chory.
Przech chory było.
Olek, byłeś chory.
Nie, ja mam dosyć z tymi aktorami, kurwa.
Nie, prze...
Olek.
Okazało, o, o, okazało się, że mamon się ciągle...
Ej, mamo, odpitala, Bruce odpitala, już mam dosyć z aktorami.
Ole, Ole, o, Olek, posłuchaj mnie, tutaj jest Cini, nie? Cinkrof. Ja od początku mówiłem, żeby cię zaprosić, ale ty byłeś chory.
Nie, ja, ja, ja proponuję każdemu lemoniadkę najpierw.
Nie no, ale no myślał indyk o niedzieli, sobotę mu łeb ścieli.
Nie, Ole, Olek, ja od początku cię chciałem. I ty posłuchaj mnie.
A jak się, jak, jak się na mnie wkurzyliście, zaczęliście gadać o świniach, co uważam, że było trochę nie w porządku.
Ale kto gadał o świniach?
Ty mieć kogo mówić sobie?
Nie, to kolejny znowu.
Mammon później walnął we mnie pstryczek, że ha, dostałem donata dwa tysiące czterysta złotych, a wy to tam czterdzieści tysięcy zarobiliście. A Suchar zajęł tekstem, że no dobra, to jak Bruce przyjeżdża, to się nie dzielimy z gośćmi sianem, co to też zabrzmiało strasznie słabo według mnie, bo to trochę tak jak śmieci się poczułem.
Czyli chodzi ci o pieniądze.
Nie, nie o pieniądze, ale ten tekst był taki, no nie na miejscu, trochę jakbym był
No dobra, ale ty, Olek, ale rozumiesz, że to były żarty.
nie na miejscu. Co?
Ty rozumiesz, że były żarty, my tak to o tobie nic nie wspominaliśmy podczas całego wyjazdu.
Gdzie?
Olek, to był żart.
Okay, so uh,
Ej, czekaj, mogę?
Dam ci sleja, Oluj.
five, five shots of vodka and
Cześć, Brusik.
Mogłem Sleju do, do ciebie napisać, bo wiem, że ty jesteś
Nie, że co, że vodka zwykła?
A we, we, weź mi, weź mi kolkę jedną.
najbardziej normalny. No mów, Sleju.
uh, one coke
No słuchaj, ja to postrzegam tak, stary, jeden dzień.
Ale nie dzieli się.
No.
and one shot of uh, five shots of Jager.
Przyjeżdżasz i wracamy wszyscy. Jeden dzień tylko.
A to weź dwie kole jednak.
Weź dwie kole.
No ale chłopaki jak się wczoraj na mnie wkurzyli, czy tam przedwczoraj, że nie wiem, no gadali o świniach, no to nie było spoko, nie?
Two Coke, maybe two Coke.
Mammon też później walnął jakimś tekstem do mnie, że no fa- fajnie, że
Ja pierdolę. To po dwa szoty, nie?
Woda i Jager.
dostałeś dwa tysiące donate, a wy to czterdzieści tysięcy zarobiliście, no.
Ej, to dobre kombo. Jak ja to syrom zrobię.
Ale Olek, to był żart, Olek, to był żart chwilowy z tymi donatami.
O co mu chodzi znowu?
One Coke zero and two normal.
Nie, to był żart. Tym, inaczej, tym się nie przejmuj. Słuchaj, tu są moderowane donaty, nic takiego nie będzie miało miejsca.
No dobrze, ale jak widzowie mnie ci ciśnią od świn, no to to też są żarty, sorry, nie?
Zapraszamy cię na... Wsp- Słuchaj, zapraszamy cię, bo cię lubimy.
Tak jakby.
Jeden dzień, jak chcesz, to przyjedziesz, jak nie, to nie.
No. No i też się boję z Nitrem jechać, nie?
Ale Nitro nie będzie jechał więcej niż sto czterdzieści na godzinę, bo ja z nim gadałem o tym.
On, on weźmie cię pod uwagę.
Tak, ja z nim rozmawiałem. On powiedział, że tylko na tych odcinkach, gdzie jest ta autostrada niemiecka taka wyznaczona, że jak jedziesz powyżej tego, to jakby jest na tyle bezpiecznie, bo tam droga jest dostosowana, jest inny asfalt.
No, ale no... Ja nie... Kurde, ja, no, powiem tak, no od początku bym pojechał, nie? Jeszcze tym vanem bym się nie bał, ale no dla mnie teraz... To, to jest dla mnie
Ale, ale Olek, ale Olek, ja mówiłem do, ale Olek, ja mówiłem do Dominika i, i byłeś chory i na Discordzie też jakby ludzie pisali, że jesteś chory u ciebie.
Nie wiem, czy ja wytrzymam z Bruce'em i z mamą
I
Ale słuchaj, ogólnie,
na
nawet na streamie mówiłeś.
nie, wiesz co, Bruce, ja ci podam taki argument, który stoi za tym, żeby, że możesz jechać z Nitrem, bo zobacz, Nitro miał chyba z trzy czy cztery wypadki, każdy przeżył.
Wytrzymam. Dużo wody.
No jakby stuprocentowe ratio przeż...
Ale poczekaj, po, po pierwsze, po pierwsze, ja się znam, posłuchaj mnie, posłuchaj mnie Olek, ja znam Nitro, bo to jest mój kumpel, jeszcze z czasu Pompy Team, ty nie wiesz, o co chodzi, to było przed zawinięciem Isamu, posłuchaj mnie. On jeden wypadek miał taki, że wypadła maska kogoś innego, drugi było takie, że tir jechał i lód spadł na ziemię, trzecia była taka, że pękł oponę, a czwarte było takie, że kurwa znowu coś spadło, więc żaden wypadek nie był z jego powodu, naprawdę. I uwierz mi, że nic się nie stanie, jesteś bezpieczny, donaty będą moderowane, nawet nie będzie żadnych donate'ów, mamy wyjebane, bo się dzielimy na siedem osób z K C I P, więc luz, mordeczko.
Nie wiem.
Jakby wszystko jest w porządku, przyjedziesz, zjesz sobie dobry obiadek, przyjedziesz, zostaniesz odwieziony, zaopiekowany, pocałujesz glackę dla overka, jak będziesz chciał, jak nie, to nie, napijemy się drineczka i wrócisz.
Będzie fajnie, stary, to jest jeden dzień tylko.
No.
Dawaj, stary, nie, naprawdę. To jest coś, czego można potem żałować.
Słuchaj, jak twoja... Tak, słuchaj, jak twoja dziewczyna się o ciebie boi, to nie, daj, daj numer do mnie, ja będę pisał, jeżeli coś się dzieje. Co, naprawdę, co, jakiekolwiek pytania, wszystko
No i też
Dobra, ja, ja, ja powiem tak.
będę mówił.
mam plany, nie?
Nie mów nic, nie mów nic, sorry. Jakie ma, czekaj, jakie masz plany, jakie masz plany?
Ta, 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 nie, daj, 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 daj mi powiedzieć, daj, daj mi powiedzieć. Serio, daj mi powiedzieć.
Jakie masz plany?
Mam, mam mu grozić?
Nie, nie, jakie masz plany?
No siema, siema.
Jakie masz plany?
No mam, mam plany, nie?
Posłuchaj, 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 dobra. Olek, ja ci powiem wprost, szczerze. Koledzy według mnie są na zawsze. Kobiety czasami są w naszym życiu, czasami ich nie ma.
Nie, nie, to, to co ty gadasz, ty?
Szczerze. Mówię ci poważnie.
Nie, dobra. Renata jest giga oddymiaczem, aż możemy powiedzieć tak, dobra, jedź, bo będziesz żałował. Serio, nie?
Yeah, you can put it
Będzie naprawdę dobrze, Olek.
Dam wam znać jutro rano, ale na, na razie jestem na nie, chłopaki.
Dobrze, dobrze, to się prześpi na spokojnie i pamiętaj, że my naprawdę wszyscy cię lubimy i naprawdę jedyny powód, dlaczego tutaj nie jesteś, to dlatego, że wszyscy myśleli, że jesteś chory, bo też dlatego nie streamowałeś.
Okej.
Znaczy jak streamowałeś, to mówisz, że jesteś chory.
Okej, taki, taki argument jest, jest jeszcze spoko, no ale gadanie o, o, o świniach później albo tekst do Mamona, że fajnie, że dostałem donate dwa tysiące, wy to dostaliście czterdzieści tysięcy, to no nie na miejscu.
O... Olek, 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 to była beka w samochodzie i nie byliśmy na miejscu, tylko jechaliśmy, więc się przemieszczaliśmy.
Okej.
Serio. Jest okej, naprawdę, nie przejmuj się tym. To już jest przeszłość.
Dobra, bawcie się dobrze, chłopaki, nie dam wam znać jutro.
Dobrze, to czekamy na wiadomość, no.
Ale na razie jestem na nie.
To rozumiem, dobra, no dobra, to na razie.
Proszę kole zero. Chcesz kole zero?
Ej, ej, szczerze, najbardziej, to jest pojebane, że najbardziej go chyba zabolało to, że to, to K C I P. I Mammon, i Bruce chyba przesadzają, jeśli chodzi o obrażanie się. Jak można się obrazić za losowy tekst w ciągu dwóch dni, gdzie my w ogóle nie gadaliśmy o Bruce'ie?
Nie, ale szczerze mówiąc, Bruce uważam, że się mnie obraża.
Ej, ale powiem wam, że jeszcze wczoraj to ja jeszcze jestem w stanie jako tako zrozumieć, że zmęczenie, ale dzisiaj nawet nie wiem, na kogo on jest wkurwiony do tej pory.
Ja wiem.
Wiesz?
Wiem.
Bo ty z nim gadasz, a bo ty jesteś jego przyjacielem teraz, szedłeś z nim.
Nie teraz, no po prostu, ale no nie wiem, nie, nie, nie wiem, no jak będzie chciał, to...
Czyli
No to zmutuj, to wam powiem.
Mammon, zauważyłem pewne napięcie. Napięcie na linii, na której do tej pory nie uważam, że to napięcie bym spotkał. Jestem bardzo zdziwiony tym napięciem. Czy wiesz, o jakim napięciu mogę myśleć?
Nie wiem, skóra na naplecie ci się napięła.
Czasami, czasami się napina.
<laughs>
Nie, dobra, mamo, słyszałem, że mówisz o mnie Slejowi, no. Wyznał mi.
Nie, to akurat Cinkrof powiedział.
Nie, Że generalnie, kurwa, coś masz do mnie.
Nie, nie rozprułem się.
Nie no, kurwa, nieważne, no.
No jak nieważne? No ważne to jest.
Nie jest ważne.
No to nie jest ważne, no. No i chuj, no nie jest ważne.
Dobra, możemy jak mężczyźni sobie wyjaśnić wszystko i iść się najebać, czy nie?
Mi się nie chce.
No to dobra, to wyjaśnijmy i pójdziesz do domu.
Mi się nie chce nic wyjaśniać.
Czemu?
Bo taki mam kaprys, kurwa, no nie wiem, czego nie rozumiesz.
A czemu nie chcemy się dobrze bawić po prostu?
No ale czemu, kurwa, nie...
Bawicie się przecież dobrze, ja też się dobrze, mi się to tak fajnie siedziało, kurwa, stary, że ja pierdolę, a te przyjdziecie i się nad głową mnie wkurwiacie.
Co ty robisz? Weź zejść z tej ławki, siądź normalnie.
I tak sprzątam.
Siądź normalnie.
Inaczej, Kamil, powiem ci wprost, to wygląda źle, jak my siedzimy w piątkę, a ty siedzisz sam, kurwa, na ławce przed klubem. No to wygląda, znaczy przed klubem, przed pubem, no to...
To nie wygląda dobrze, to wygląda bardzo fajnie.
To wygląda chujowo.
Dobra, ale kurwa, ja pierdolę, czemu jesteśmy takimi p***ami? Nie możemy powiedzieć wprost, o co kurwa chodzi?
No nie wiadomo, o co chodzi, bo kurwa jedna osoba nie chce powiedzieć.
Dobra, kurwa, Mammon, kto cię wkurwił? Mów wprost.
Kurwa, ty jesteś niedorozwinięty, nie rozumiesz, że chciałem sobie tu kurwa po prostu posiedzieć?
Tak. Rozumiem, ale jak kurwa, ale ty się chcesz siedzieć kurwa cztery godziny w ciągu kurwa czterech godzin, jak jesteśmy tutaj na wyjeździe, który trwa trzy dni.
Rozumiesz.
Za trzy dni nas tutaj nie będzie i sobie posiedzisz sam kurwa, serio.
Powiem więcej, za dwa dni już w ogóle nie będziemy razem, już tyle.
Chodzi o to, że nie może być tak, że jesteśmy na I R L streamie i robimy coś trochę dla widza, kurwa, no bo kurwa, no jesteśmy tutaj też jakby okej, dla siebie, a też dla widza.
Wi- Twoi widzowie się martwią, czemu jesteś sam, no.
I nagle jest kurwa, że chuj.
Będzie, będziemy kurwa umoralniać, ja pier...
To nie chodzi o umoralnianie, tylko
Ale dlaczego powiedziałeś, że jestem kurwą? A ty co kurwa?
Is you are the friend from my friends? Yeah?
So?
No, no, the only thing is not about so, it's about the thing. When and why. Because we are going to a little bit of a celebration.
Nie chcę patrzeć.
Me not, me not, because I wanna go home.
Patrzę. Ja nie patrzę, bo może
I'm going to another party. But I want to have you because I think you can have maybe a kind of celebration with us.
No, I pass, sorry.
No, no, no. It's not about pass or no pass, because this is about no has or no pass.
Dobry jest. Dobra próba.
Because the only thing you miss.
I'm not interested.
No, no, it's not about interest.
No, it is about that.
It's about It's about interest.
And you're annoying to me.
No, I can. No, no, you know me. You know me. You know, like, you know me. You know. I don't wanna like waste my good jeans, you know. Background.
Are you sick or something?
<laughs>
You need some medical problems or I don't know.
I don't know. I'm, I don't. I don't need that because I'm just wanting you.
I think yes, because I told you I pass. I don't want it, and you still insist. I don't like it.
No, no. But what do you don't like about the insisting? What is No, no, no.
Think you do not understand.
What is the point about you don't want to? You know, no, No.
Because I don't want.
Can you maybe wait, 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 wait.
Person can Nie wiem, chcieliście zrobić burdel?
Can you maybe understand me? No, no, no.
To zaraz będzie burdel.
He understands me in Polish.
Nie, nie. Yeah.
Can you maybe understand me? The only point that maybe tries you to not understand and get this informational conversation about is that we're having a group.
Ale ładne
We are in all together.
Lubię kamienice ogólnie. Lubię.
Happening right now is that we're in a group all together. I don't know these guys.
Ładne.
You don't know these by me, because you don't know me, you know them.
Czemu oni
We're just having
Rożków.
Małem powiedział, że przyszliśmy z tym ziomkiem, z kamerą i, i jesteśmy
I nie mogliśmy się bardziej przecelić niż to, co zrobiliśmy.
Jest mamą!
Hmm.
Gdzie?
Mega.
Idziesz z nami grać w bilard?
Nie.
A piwo coś?
Nie, już rozumiem.
Dobra, ja wam powiem, o co chodzi, bo on nie wie, że wysłałem na naszej Discordowej apce, to jest moja teoria. Wysłałem na Discordowej apce, jak się dostać do naszego mieszkania.
Nie, on napisał, on napisał e, Cinkrofowi, że nie wie, gdzie to jest i nie działa mu nawigacja.
A, no to dlatego wrócił. No tak.
Tak, dlatego doszedł do nas. Bez tej nawigacji.
Tłumacz się, kurwa. O co chodzi? Jest kamera. O co chodzi? Tłumacz się, kurwa. O co chodzi? Pingwin. Tłumacz się. Halo. Halo, tu jestem. Halo. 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 Czemu mnie ignorujesz? Serio tak będziesz robił? Halo. Halo. Kamil, serio będziesz tak robił?
Dol się, dobra, dziękuję.
Ale czemu tak się zachowujesz? Nic się kurwa nie wydarzyło. Robisz z igły widły. Wywiad się nie udał. Co grasz? Mogę poklikać?
Mammon, czego pi... Co będziesz się napijesz?
Nic nie chcę, dziękuję.
Mogę poklikać?
Aperolka?
Mogę poklikać?
Nie chcę nic.
Mogę?
Nie, daj mi.
Daj mi poklikać.
To se ściągnij na swój telefon.
Daj mi poklikać. Przyjechałeś na wyjazd i z sześć godzin jesteś obrażony.
No ale kurwa, jesteśmy, jest pierwsza w nocy, jesteśmy w Wiedniu, stolica Austrii.
Serio. A jakby...
Jesteśmy w sześć osób, siedzisz sobie i sobie grasz w gierkę, no kurwa.
Szczerze? Szczerze?
No tak, mam ochotę.
Zachowujesz się kurwa jak ja?
Co?
Jak mój stary kurwa przyszedł do mieszkania i powiedział, że kurwa zostawia moją rodzinę. Jesteś kurwa obrażony na telefoniku mając trzydzieści osiem lat. To są kurwa jaja według mnie. Mówię ci teraz szczerze od serca. Zachowujesz się kurwa jak dzieciak. I nawet nie potrafisz tego skonfrontować. I na kamerach, i poza kamerami.
No jest różnica między niechęcią, a niepotrafieniem.
Ale ty ciągle kurwa płaczesz, tobie ciągle coś nie pasuje kurwa.
Ja nie.
Ale rozumiem, że przyjechałeś tutaj, bo kurwa
Ej, ale w sumie, bo ja nie wiem o co po...
To, że ty kurwa wszystko
chciałeś. Ludzie za ciebie
O co po...
rozumiesz.
płacą, jesz kurwa darmowe jedzenie, pijesz kurwa darmowe drinki.
I będziesz mi dziwko jebana teraz to wypominać, tak?
Ale nie chodzi o to!
Nie jestem dziwką kurwa, nie odzywaj się tak do mnie.
Ej, <laughs> bo...
Nie wiem, chcesz naprawdę wyjść?
Nie odzywaj się tak do mnie.
No już, już, już.
Chodź wyjdziemy, chodź wyjdziemy.
Kurwa, no weź mi to, zostaw tą kamerę.
Chodź.
Ej!
Bo nie mam...
Chodź, wyjdziemy, pogadamy, chodź.
Nie idź, nie, nie, zostaw, zostaw.
No niech wyjaśnią co, ale ja dalej nie rozumiem, o co chodzi.
Dobra, ktoś mi powie, o, o chuj chodzi w ogóle w tym wszystkim.
Bogowie, walka!
No dobra, i tak zostawmy chyba to, co?
Dobra, ja
No to idź, idźcie, ja pilnuję, no.
No to przyjdź to piwo, możemy kupić, tak? No żebyś nie stał sam.
W sumie masz rację.
No nie oszukujmy się, jest to bardzo ciekawe, no ja chętnie sobie popatrzę.
Pamiętajcie, możecie założyć konto na Kiku, wyrazić swoją opinię na czacie.
Wniosek czy nie?
Cokolwiek?
Nic, no myślałem, że napierdala się, napierdala się, do żadnych wniosków nie doszło, tyle, no. Co
A, no to zajebiście.
Jeśli żadnych wniosków nie ma, to co jest? To po chuj na dwór wyszedłeś.
Dlaczego ty się do mnie teraz prujesz? Wypierdalaj, do niego się prój. Jeszcze się do mnie teraz pruje przyszedł.
No bo-
Ja pier... Po prostu nie wierzę.
Ale jesteśmy kurwa w sześć osób na wyjeździe, teraz nie chcesz z nami porozmawiać, tylko siedzisz i grasz w gierkę, kurwa.
Bo mam ochotę pograć w gierkę.
Ale kurwa mać!
Z sześciu typów to nie jest moment na
To nie jest moment, w którym chcesz, chcesz kurwa grać w gierkę. To nie jest moment, w którym odchodzisz od grupy i potem się prujesz, że cię zostawiliśmy gdzieś.
Remek, masz, ja nie gram.
Alan podarował dwadzieścia Spytajcie Mamona, czy jak z krzemieniem i białym na imprezy chodził, to też taki obrażony na utkanej p***ie dwa stoliki dalej siedział.
Bo mamy zieloną.
Jebany inwalida.
Ej, on coś wie, ktoś, ktoś coś wie.
To jest easy.
dziesięć złotych. Dawaj do tego Aina wysła mi mamona Uberem do Płocka. Myślę, że w godzinę my jako widzowie byśmy chętnie się zrzucili.
Nie wiem, tu?
Chłopaki, pomóżcie, odpadło mi koło na zakręcie i wpadłem do Dunaju. Właśnie tam się pod wodą ze swoją ręką.
Nie, nie, nie. No i to było nie, nie, co?